Zapytaliśmy Ciebie o Twoje plany, jeśli chodzi o występy w Lidze Polskiej. Zapytaliśmy Ciebie o Twoje plany, jeśli chodzi o starty w Szwecji. Natomiast interesują mnie również Twoje plany, jeśli chodzi o turnieje indywidualne. Czy masz jakieś takie konkretne, sprecyzowane plany właśnie jeśli chodzi o występy indywidualne?
I want to come back to the country team and ride World Cup.
Chcę powrócić do ścigania w drużynowym Pucharze Świata.
I was back in 2008, and like I said, 2009 was not a good year for me, and that's one of the goals I have, to get back to the World Team Cup.
Ostatni raz brałem w nim udział w 2008 roku. Jak już mówiłem, sezon 2009 nie był dla mnie dobry, dlatego to jest jeden z moich celów. Chciałbym również znaleźć się w pierwszej piątce żużlowców w Szwecji.
That means top 5 in Sweden, and if I can do that and also help my teams to the best possible position, that's my biggest goal.
Jeśli uda mi się to zrealizować, pomoże mi to osiągnąć możliwie jak najlepszą pozycję moim drużynom. To mój największy cel. Zawsze dawać z siebie wszystko i zdobywać dużo punktów.
That's the only goal I want to set up, to always do my best and score more points.
Nie chcę stawiać sobie celów, które są dla mnie za wysokie, by czasem znów nie upaść.
I don't want to put a goal which is too high.
Przede wszystkim chciałbym znów odnaleźć się w Szwecji.
When I see I don't reach it, I just fall down again. So I will just try to do my best, and the main reason individual is get back to the Swedish sideline.
Jak możesz porównać żużel w Polsce i w Szwecji? Jak to wygląda pod względem sponsorów, pod względem ilości kibiców, atmosfery na trybunach, może presji w klubie, jak to jest dokładnie?
I think Polish fans are more demanding than in Sweden for sure.
Myślę, że kibice w Polsce są bardziej wymagający, ale też chciałbym zwrócić uwagę, że na meczach jest większa frekwencja, dlatego rozumiem taki stan rzeczy.
But it's also bigger crowd, so I also understand that.
Patrząc z zewnątrz mogę stwierdzić, że polskie kluby są bardziej profesjonalnie zorganizowane.
Sponsor-wise, it's hard to say. I think Polish clubs in generally is more professional when you look from outside.
Presja jest prawie taka sama. Gospodarze zawsze odczuwają ją bardziej. Myślę, że mamy z tym do czynienia wszędzie, ale wydaje mi się, że jest to ok. W Szwecji i w Polsce mamy więc całkiem podobnie.
And pressure, I think, is pretty much the same. Home riders is always feel more pressure. Swedish guys probably feel more pressure in Sweden and so on. But I think everyone has have pressure anyway. Everyone have pressure, but you got to have okay pressure, so it's not too much. But I think it's pretty similar Poland and Sweden that way.
A to ciekawe właśnie ze względu na to, że to o polskiej lidze mówi się, że tutaj presja jest największa, a Ty zaprzeczasz temu.
No, I think it's harder on the Polish guys, of course, because they are home.
Nie, myślę, że w Polsce jest trudniej, zwłaszcza gospodarzom, którzy na własnych torach chcą zawsze pokazać się z dobrej strony.
They really want to do well.
Ja też tak chcę.
Me too. I really want to do well too, but you don't feel it that much when you come to the meeting just to practice and you go home.
Presja nie jest aż tak mocno odczuwalna, kiedy przyjeżdżasz na mecz czy po prostu na trening. Co innego, kiedy zostajesz w domu. Ja wracam do Szwecji, a polscy żużlowcy zostają u siebie.
I go to my home in Sweden and the Polish guys still stay in their home here.
U siebie w kraju. Kiedy mam słabszy mecz, muszę wysłuchiwać na ten temat przez 6 dni.
Same for me in Sweden. If I have a bad meeting, I get to hear about it for 6 days.
To daje mi automatycznie większą presję.
So that gives me more <laughs> pressure automatically.
Wiele emocji wzbudza kwestia nowych tłumików, które mają być stosowane. Ostatecznie z polskiej ligi zostały wycofane, zawieszone. Jaka jest Twoja opinia? Czy myślisz, że to faktycznie ma bardzo zły wpływ na sprzęt? I czy takie unowocześnienia są potrzebne w ogóle w Speedwayu?
I just think it's totally unnecessary and just destroying the sport, because every time they try something, they just get an idea like this and say this is what we're going to do.
Myślę po prostu, że jest to kompletnie niepotrzebne i niszczy nasz sport. Żużlowe władze ciągle mają jakieś pomysły rodzące się od tak, jak za pstryknięciem palców. I mówią, tak, zrobimy to.
And like in this matter is engines exploding and
Nowe tłumiki powodują eksplozję silników i zmniejszają hałas. Powoduje to, że kibice są mniej zadowoleni, a zawodnicy co tydzień muszą kupować nowy silnik.
it's no noise from the bikes, and fans will be less happy, and riders will have to pay for the engines every week because they explode.
To jest kompletnie niepotrzebne wprowadzać coś takiego. Gdyby nowe tłumiki działały jak należy, wtedy byłoby ok.
And it's just totally unnecessary to start doing something like this now when it's finally working pretty okay.
A czy miałeś okazję korzystać z tych nowych tłumików?
Mam jeden, ale nie zamierzam z niego korzystać.
I have a new one, but I don't want to put it on.
Po prostu zostawię go w swoim samochodzie.
I just leave it in the car for now.
Skoro jesteś tutaj dzisiaj z nami, wiemy, jak prezentujesz się na torze, wiemy, jakie osiągasz wyniki. Natomiast korzystając z okazji w imieniu kibiców, chciałbym zapytać Ciebie, jaki jest Peter Ljung prywatnie?
Yeah, half comedian. No, I'm pretty relaxed.
Jestem w połowie komediantem. Jestem całkiem rozluźniony.
I think that life should be a laugh.
Myślę, że powinno się korzystać z życia, a nie kopać pod sobą grobu.
You should enjoy life and not go and dig a grave for yourself when you die.
Budź się każdego dnia i rób to, co umiesz najlepszego.
I think
Jeśli umiesz sprawić, aby na czyjejś twarzy pojawił się uśmiech, rób to, ponieważ każdy powinien odczuwać pozytyw z życia.
just wake up every day and do the best you can every day, and if you can put a smile on someone's face, then do it, because everyone needs to feel more positive about life, I think so.
Myślę, że miłość przedłuża życie.
A laugh gets your life longer, yeah, and I live by that.
I jeszcze może na koniec chciałem zapytać Ciebie, co robisz, jeśli nie jeździsz na żużlu, jeśli nie trenujesz, jak spędzasz wolny czas?
I spend time with my family and I play video games, PlayStation, 2-3 hours every day maybe.
Spędzam go z moją rodziną i gram w gry wideo na PlayStation. 2, może 3 godziny dziennie.
And yeah, mostly PlayStation.
Wtedy jestem kompletnym idiotą. Poza tym trenuję, przygotowuję się do zawodów, biegam i ćwiczę w siłowni i tak dalej.
I reckon I'm a complete idiot on the PlayStation. I spend a lot of time on that.
Większość mojego życia kręci się wokół żużla.
And of course practicing for the speedway, running and go to the gym and so on.
Trenuję, planuję, kocham to.
But the most of my life is circling around speedway in some matter. I training or I planning, or it's basically all my life's been speedway, and I love it. So most is about speedway and PlayStation, second half.
I już na sam koniec chciałem Cię prosić, żebyś zaprosił kibiców do przychodzenia na stadion. Jakieś kilka słów skierowanych do nich, zachęta.
Yeah, I would say that they must come and see probably the best team it has had in a lot of years.
Po prostu musicie przyjść i zobaczyć prawdopodobnie najlepszą drużynę startu od wielu lat. Mamy wielu dobrych zawodników, młodych i starszych.
Both very good Polish riders, young riders, and especially some riders from this And also support us a little bit, because we always support
Wspierajcie nas choć trochę. Mam nadzieję, że będzie to dla nas bardzo dobry sezon. Kibice są ósmym zawodnikiem w drużynie, wspierają nas, dopingują, robią hałas. Mam nadzieję, że przyjdą i dadzą nam to, co najlepsze.
I think it's going to be, I hope and I think this is going to be a very Good season for our team. And the way I see it, the fans is number 8 in our team. If we have a lot of fans and they cheering us and they make noises, then we have extra rider in the team. That's how I feel. So hopefully they come and give us the best.
Drodzy Państwo, kolejny odcinek programu Teraz Starter dobiegł końca. Ja ze swojej strony dziękuję jeszcze Peterowi, że zgodził się przyjąć nasze zaproszenie. Dziękuję również Szymonowi, który dzisiaj wspólnie ze mną zadawał pytania. A więc do zobaczenia w przyszłym miesiącu.